Witam serdecznie w kolejnym odcinku Mundialu w pigułce, gdzie podsumujemy ostatnią kolejkę fazy grupowej Mistrzostw Świata. I tym razem zacznę nietypowo, bo zacznę od najciekawszego meczu tej kolejki Mistrzostw Świata, czyli Serbii ze Szwajcarami. I temu meczowi trzeba naprawdę przyjrzeć się troszeczkę szerzej, dlatego że był to mecz według mnie najlepszy tego dnia. No, sama intensywność tego meczu była naprawdę bardzo fajna. Bramki padały dość dużo, no pięć goli na jeden mecz. Pamiętajmy, że nie był to mecz o złote kalesony, tylko jednak o wyjście z grupy piłkarskich Mistrzostw Świata. No bramek padało dość sporo, wystrzelali je. Mecz skończył się w ogóle wynikiem trzy dwa dla Szwajcarii. Gole strzelali w, dla Serbów Vlahović i Mitrović, czyli największe gwiazdy ich ataku, a dla Szwajcarów Xherdan Shaqiri, Breel Embolo i Freuler, więc mówię, mecz naprawdę intensywny, ofensywny, tutaj obrony tak naprawdę nikt nie pilnował, obrona Serbii była naprawdę znów takim bardzo wesołym kolektywem pieśni i tańca, no o ile Serbowie mają bardzo fajną ofensywę w postaciach takich jak Dušan Tadić, Vlahović czy Mitrović, o tyle defensywa Milinkowicza pa-, czy Pawlow-, Pawlowicza to, no tak jak mówię, no zespół wesołej pieśni i tańca i myślę, że jeżeli Serbowie nie poprawią do najbliższego Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego tej obrony, to znów będą pokazywani jako y, czarne konie, naprawdę, tak naprawdę nic z tego nie będzie i znów Serbowie wrócą, y, że tak powiem, no z niczym, bo na Euro dwa tysiące dwudziestego w ogóle nie pojechali, a na Mundial dwa tysiące osiemnasty też skończyli w fazie grupowej. A pamiętajmy, że jednak te złote serbskie pokolenie no, wygrało te młodzieżowe mistrzostwa Europy w dwa tysiące siedemnastym, ale czas już ucieka, to jest już jednak pięć lat, ci piłkarze też się będą starzeć, więc myślę, że właśnie te Euro dwadzieścia cztery i Mundial dwadzieścia sześć to może być ich ostatnia szansa na osiągnięcie czegoś takiego, a patrząc na to, jak piłkarze Serbii machali rękami na siebie, ciągle ze wzajemnymi pretensjami, krzyczący trener, to naprawdę się nie może udać i myślę, że na miejscu Serbów zatrudniłbym selekcjonera, na przykład Władimira Petkowicza, który ma serbskie korzenie, więc myślę, że tutaj z dogadaniem się po prostu dużego problemu by nie było, albo jakiegoś selekcjonera totalnie z zewnątrz, który by te serbskie piekiełko poukładał. No i przechodzimy właściwie do clou tego spotkania, czyli wzajemne prowokacje. No można powiedzieć, że Tam przez cały mecz się kotłowało. Kibice serbscy z rosyjskimi flagami, z okrzykami na cześć Rosji. Tutaj wiadomo, że dwóch piłkarzy reprezentujących Szwajcarię pochodziło z Kosowa, czyli Xherdan Shaqiri i Granit Xhaka. I tutaj muszę się zaposiłkować przez chwilkę Twitterem, tutaj patrząc na tweeta, bo zapomniałem pewnego nazwiska. O właśnie, Granit Xhaka po meczu założył koszulkę kolegi z reprezentacji, prawda, Andona Jaszurikiego, ale to też mogło mieć znamiona prowokacji, bo Jaszukir jest to założyciel Armii Wyzwolenia Kosowa, a więc no, Armia Wyzwolenia Kosowa, no wiadomo, że dla Serbów większej prowokacji być po prostu tak naprawdę no nie może. No ta Armia Wyzwolenia Kosowa też Serbom nie kojarzy się dobrze, więc to była pierwsza prowokacja. Druga prowokacja to było to, iż trener Serbii, kiedy tam fetował bramkę dla swojej drużyny, to krzyczał, no jak to wam to teraz ładnie powiedzieć, ty, dy, dy, albańskie matki. Pewnie się domyślicie, o co chodzi, więc mówię, ten mecz y, piłkarsko był ładny, a jeszcze była scysja z y, rezerwowymi Serbów, którzy y, podostawali żółte kartki, bramkarz Predrag Rajković. Więc tak jak mecz piłkarsko był świetny, bo tutaj nie ma co tego ukrywać, o tyle no ta jego część, powiedzmy, geopolityczna, no wyglądała fatalnie. Dobrze, przechodzimy do kolejnego spotkania, gdzie Kamerun sensacyjnie ograł jeden do zera Meksyk. No i tutaj no wygrana Kamerunu. No myślę, że Kamerun po tych wszystkich problemach, czyli tam najpierw trenera oskarżono o nie swoje powołania, potem z kadry wyleciał André Onana, potem jeszcze tam jakaś scysja z Samuelem Eto'o. No i ta wygrana na koniec z Brazylią na pewno doda im pewnego animuszu na przyszłość, pokaże, że można ograć po prostu wielką drużynę i myślę, że to Kamerunowi, Robertowi Songowi, o ile zostanie, to bardzo pomoże. No też fajna była naprawdę celebracja tego gola Vincenta Aboubakara, który strzelił bramkę i wiedząc, że ma żółtą kartkę, mimo wszystko Zdjął koszulkę i otrzymał drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę i wyleciał, i mimo wszystko to był jego prawdopodobnie ostatni mecz na mundialu, więc myślę, że w taki sposób dobrze jest kończyć mundial. No i jeszcze słówko o Brazylii. No Brazylia wystawiła drugi garnitur, który był totalnie nieskuteczny, nie dał rady ograć Kamerunu. Jednak mówienie, że w Brazylii ym, jakość mimo zmian nie spadnie, ale ja uważam, że kiedy jest jednak za dużo zmian, to ym, ta jakość może naprawdę dość sporo ucierpieć. Przechodzimy do kolejnego meczu Ghany z Urugwajem. No i tutaj na pewno możemy powiedzieć o... Nie, może najpierw o zmarnowanym rzucie karnym Andre Ayew. No, gdyby, gdyby ten mecz rozpoczął się golem Gańczyka, to wszystko mogłoby się w nim potoczyć zdecydowanie inaczej. No nie wykorzystał i potem Urugwaj ruszył, można powiedzieć, do ataku i już tak naprawdę Ghana nie miała co zbierać, choć mimo tego pozytywnego wyniku Urugwaj odpadł z grupy. No jeżeli chodzi o Urugwaj, no to na pewno nieudany last dance tego złotego pokolenia, czyli Suarez, Cavani plus młody Valverde, bo on tam przyjeżdżał jako przecież jeden z top trzy mm, pomocników na swojej pozycji na mundial. I właśnie zobaczcie, jakie to jest dziwne, że duża część pomocników kompletnie sobie na tym y, turnieju nie radzi, czyli y, Kevin De Bruyne, czyli Piotr Zieliński, czyli Fede Valverde. No to są kompletnie inni zawodnicy niż w klubach. Tutaj naprawdę gdyby przysłać wysłanników klubów, które oni grają i powiedzieć, że to są wasi piłkarze, którzy w ten sposób grają u nas, to chwyciliby się, no, prawdę mówiąc, za głowę, patrząc na to, co prezentują ci piłkarze. No i nowy selekcjoner Urugwaju, wiadomo, że Alonso został zwolniony po takim blamażu. Jest to jeden z najgorszych ym, wyników Urugwaju w historii. Prawdopodobnie nowym selekcjonerem postawią na kogoś z zewnątrz będzie Argentyńczyk Marcelo, Marcelo Bielsa, więc bardzo uznana persona w świecie futbolu i myślę, że pomimo końca pewnego pokolenia, to akurat on tą reprezentację podniesie.
Ostatni mecz, który dzisiaj chcę omówić, jest to mecz Korei z Portugalią. No i Paulo Bento, Paulo Bento, który ogrywa swoich rodaków. No naprawdę dla niego to musi być wielka rzecz, że dzięki ograniu swoich rodaków z Portugalii yy, zapewnia sobie wyjście z grupy. Być może jakoś się tam z Portugalczykami lekko umówił, bo skład Portugalii do optymalnych raczej nie należał. No, super rezerwowy Hwang, no Hwang, który piłkarz Wolves, który no w lidze nie strzelił żadnego gola w szesnastu meczach, zero goli, więc myślę, że nie dość, że w ostatnich sekundach w takich heroicznych okolicznościach zapewnił zwycięstwo, to jeszcze myślę, że to może być dla niego dobre okno wystawowe na świat i po prostu pójść do klubu, w którym na niego postawiał, bo wczorajszym meczem pokazał, że na pewno warto. No i zakończymy no fatalnym występem Cristiano Ronaldo. No naprawdę ten piłkarz wczoraj nie grał kompletnie nic, tego nie dało się w jego wykonaniu oglądać. Ten jego, no prawdopodobnie ostatni taniec, no nie wygląda najlepiej, tylko jeden gol z karnego, poza tym no naprawdę nic i myślę, że akurat takie postaci jak Cristiano Ronaldo no powinny starzeć się lepiej. Niebawem zaczynamy jedną ósmą finału Mistrzostw Świata, więc y, będzie tym bardziej ciekawie. Bawimy się dalej mundialem. Jutro gra reprezentacja Polski, więc jeżeli kibicujecie biało-czerwonym, proszę o łapkę w górę, subskrypcję, by kanał mógł się dalej rozwijać i widzimy się już w kolejnych odcinkach Mundialu w pigułce. Na razie.